Cześć, witajcie. Ja jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu. I dzisiaj zapraszam Was na serię krótkich wywiadów, które przeprowadziłem podczas trwania konferencji InternetBeta w Rzeszowie. Beta, bardzo fajna konferencja, polecam. Ale w ramach tej konferencji odbywał się konkurs startupów, Startup Sito. I kilka z tych startupów przepytałem. Pierwszy z nich to Takka, Takka.pl, Szymon Sikorski, pierwsza społeczność sąsiedzka. Tak, nie przesłyszeliście się. Zapraszam. Wiem, że ogarniasz ten pomysł od dłuższego czasu. Kurczę, nie pamiętam, kiedy się spotkaliśmy pierwszy raz, kiedy go prezentowałeś.
No.
Na jakim jest teraz etapie?
Ja powiem tak, jakby nad projektem zaczęliśmy pracować najpierw tutaj w głowie, gdzieś jakieś 1,5-2 lata temu, ale przyglądaliśmy się Nextdoor, przyglądaliśmy się Mitejowi, oglądaliśmy, co robią serwisy za granicą, jak funkcjonują.
Aha. Okej.
A za kodowanie zabraliśmy się w kwietniu 2014 roku, czyli no przeszło rok temu.
Dobra, i społeczność sąsiedzka po co? To jest jak Facebook dla osiedla, tak?
Tak, nawet dla domu, dla klatki.
Okej.
Z jednej przyczyny, bo kurczę, Facebook jakby jest za szeroki troszkę, poza tym ja w Facebooku mam znajomych ze wszystkich kręgów i on nie jest bezpieczny.
Okej. Okej.
Taka dla nas po prostu absolutną religią ma być bezpieczeństwo docelowo. Tak, chcemy po prostu, żebyś mógł na przykład powiedzieć, toczyć takie sąsiedzkie rozmowy. To jest trochę jak w rodzinie. Tam się mówi o takich rzeczach, które nie chcemy, żeby wychodziły na zewnątrz.
Dobra. Ale punktem wyjścia jest tak, że nie wiem, mieszkańcy jakiegoś bloku czy tam osiedla dostają informację, że jest takie miejsce, gdzie mogą tam założyć konto, się zalogować.
To jest.
Po co?
Tak, oni się po to mogą zalogować, jeżeli to jest zastępstwo trochę za fora internetowe. Jeżeli potrzebują na przykład informacji, wymienić się informacjami o tym, nie wiem, kiedy jest wywózka śmieci.
Mhm.
To jest trochę takie do wymiany rzeczy użytecznych tak na co dzień.
Okej.
To nie jest społeczność, gdzie ludzie będą wchodzić, cześć jak leci, tak, gdzie będą wrzucać zdjęcia z wakacji.
Aha.
Ja w ogóle absolutnie tak nie będzie i po tych społecznościach, które mamy, widzimy, że tak nie jest.
Bo do tej pory tego typu społeczności, jeżeli dobrze kojarzę, gdzieś tam funkcjonowały na forach wyborczej.pl albo sobie zakładali jakieś takie proste fora, tak?
Mhm. Tak. Przede wszystkim. No, ale to jest, swoją drogą to jest jedna z genez w ogóle tego projektu, bo ja pracuję w PR-ze, ja prowadzę agencję PR-ową i ja pracuję dla deweloperów bardzo mocno.
A. Aha.
I to, co zauważyliśmy w pracy z nimi, to jest to, że im na przykład jako firmom nie zależy, tak, żeby fora się zakładały na forum gazeta.pl, bo w te po prostu różne tam domowe brudy może zajrzeć absolutnie każdy.
Okej.
I tak de facto początkowo jak myśleliśmy o Takka, to myśleliśmy o tym, żeby to była społeczność zamknięta, sprzedawana deweloperom. I tak ona jest.
Aha.
Taki model biznesowy trochę się na tym osadza, że dajemy możliwość założenia tam grupy dyskusyjnej właśnie dla zarządców osiedli, dla deweloperów i tak dalej. Ale z czasem, jak obserwowaliśmy rynek, okazało się, że po prostu złe byłoby ograniczanie tylko i wyłącznie na po prostu ten model biznesowy.
Mhm.
Dlatego też otworzyliśmy to i każdy może dzisiaj tam założyć swoje osiedle, dom. Poza tym jest bardzo dużo mieszkań, ulic, tak, gdzie To nie są deweloperskie, to jest rynek wtórny, stare mieszkania, więc oni też mają możliwość założenia po prostu grupy dyskusyjnej na Takka.
Spoko. A funkcjonują jeszcze cały czas tablice ogłoszeń tam dla mieszkańców i tak, i to jest jakby krok dalej, tak?
Tak, tak. I to jest tak, bo to trochę tak jest, że jak się wchodzi, po prostu widzi się te windy, te oklejone, po prostu spotkanie spółdzielni mieszkaniowej, dokładnie, uchwały i tak dalej.
Okej. Mhm. Tak, lokatorów. <laughs> Okej.
A my chcemy to zdigitalizować. Znaczy tablica i tak będzie, bo jest szereg ludzi, którzy nigdy nie wejdą, seniorzy i tak dalej.
Aha. Jasne. Oczywiście, oczywiście.
Ale chcemy to digitalizować, żeby też te uchwały, projekty uchwał na przykład ze spółdzielni, żeby można było je przejrzeć, przeczytać, żebym ja wiedział, gdzie je znaleźć, żebym ja wiedział, gdzie znaleźć informację, kiedy jest wywózka śmieci, żebym znalazł po prostu jakby podstawowe telefony kontaktowe. Dzisiaj ta informacja jest rozstrzelona na maksa po prostu i jakby jest bardzo duża potrzeba, żeby to było zgromadzone w jednym miejscu, bo to jest społeczność cholernie użyteczna.
Okej.
To ma być po to, tak, żebyś mógł po prostu wszystkie rzeczy związane z twoim miejscem zamieszkania załatwić w jednym miejscu.
Jasne. I jak wdrażaliście sobie, jak on funkcjonuje? Widziałem mapę, pokazywałeś na prezentacji, kilka miast, kilkanaście osiedli.
Mamy około 30 osiedli. Mamy około 30 osiedli, działające 4-5.
Okej. Okej.
Bo z tych 30, 25 to jest tak, że ktoś założył, ale po prostu inni się w to nie weszli. Taka społeczność wtedy i tylko wtedy będzie skuteczna, kiedy jest 60% populacji tam w grupie.
No. Tak, albo pojawi się lider taki, który tam, wiesz, na klatce tam sąsiadów tam pogoni, tak?
Tak, tak, ciągnie. No.
No.
Taka jest struktura społeczna, wiesz, że jest jeden, na 100 osób jest jedna osoba, która jest aktywistą, 9 osób, które po prostu będzie się na wszystkie tematy wypowiadać, pozostałe 90, które to czyta.
Okej.
Naszym tutaj takim corem po prostu jest to, żeby pozyskać ten 1%, który zaciągnie resztę. I teraz trochę chcemy zrobić tak, że trochę chcemy to wymusić.
Spoko.
W ogóle Takka działa w ten sposób, że ludzie dostają zaproszenia listem do tego.
Okej.
Z jednej przyczyny, jako ma być bezpieczna, my musimy zweryfikować adres. W Stanach oni jeszcze weryfikację prowadzą za pomocą karty kredytowej. Tak? Natomiast my prowadzimy weryfikację listowną, chyba że mamy spotkanie po prostu ze wspólnotą, to wtedy po prostu każdy osobiście odbiera po prostu swój jakby kod dostępu, no bo żeby nie wchodził nikt z zewnątrz.
Kumam. A model biznesowy? Jaki jest tego w tle?
Jest kilka co najmniej. Jeden to jest dla zarządców. W Polsce mamy około 2000 zarządców nieruchomości.
Mhm.
W Polsce mamy też deweloperów, którzy oddają rocznie około 400 tysięcy mieszkań, co jest tam kilkadziesiąt, kilkaset osiedli miesięcznie, które jest oddawanych. A w ostatnich latach to łatwo przemnożyć, że tych nowych osiedli z ludźmi młodymi, takimi jak my, jest ładnych parę tysięcy. Ponadto no, my mamy jakby w drugiej fazie rozwoju, bardzo mocno chcemy postawić na lokalnych przedsiębiorców. Bo jak powiedziałeś o tablicach ściennych w blokach, to połowę tablicy ściennej zajmuje telepizza, wtorki gratis, hydraulik, wulkanizator.
Hydraulik, okej, tak.
Oni dzisiaj nie mają opcji promocji w internecie. Tak, jakiś wulkanizator po prostu z ulicy tam, nie wiem, X w mieście Y, dokładnie.
Mhm. Przecznicę dalej. No.
Dla niego Google jest nieefektywny. My chcemy dać hipertanią możliwość reklamowania w dotarciu bardzo punktowym do przypinania ogłoszeń. To oni będą to przypinać digitalowo, nie będą musieli wydawać na ulotki 100 zł, tylko u nas chcemy, żeby to było złotówka powiedzmy za przykładowe osiedle, chociaż tam oczywiście model trochę będzie zróżnicowany od skali osiedla, tak?
Okej.
Bo to jest Są osiedla bardzo różne, nie?
Okej, spoko. I to czego szukasz i jakie są następne kroki, jeśli chodzi o serwis?
Znaczy, my sobie dubaliśmy go po cichutku, do pewnego czasu. W ogóle chcieliśmy to zrobić tak, jak to Maciek Białek kiedyś mi powiedział, że jego model biznesowy to jest Amigo, coś tam, że sami koledzy, tak? Sam on co sam chce robić, nie chce żadnych funduszy, inwestorów i tak dalej. Taki był zamysł. Tylko doszliśmy do tego, że my potrzebujemy dużej skali po prostu i to dosyć szybko. I dużą skalę trzeba zbudować po prostu za pomocą marketingu. Marketing kosztuje, tak? To nie jest B2B, gdzie tak jak Sadek moglibyśmy zrobić po prostu tak, po konferencjach i tak dalej, wydłubać po prostu rynek. Jednak w B2C trzeba wyłożyć solidne pieniądze na brand i na marketing i na to potrzebujemy hajsu. Zrobiliśmy tak, że przez 7, 8, 9 miesięcy, bo odpaliliśmy jakby wersję beta w styczniu.
Mhm.
Zebraliśmy kilka leadów, kilka wdrożeń takich komercyjnych, które udostępnialiśmy w pierwszej fazie za darmo, żeby przetestować. Wyeliminowaliśmy błędy, aplikacja jest skończona jakby pod kątem kodu, no przynajmniej na fazę 1.0. Tak i teraz właśnie chcemy z nią, chcemy znaleźć pieniądze, chcemy pokazać potencjalnym inwestorom, tudzież ludziom zainteresowanym, tak, że to jest troszeczkę przyszłość.
Okej. I dalsze, następne kroki?
W rozwoju usługi mobile przede wszystkim to jest to bezwzględnie.
Okej. Tak?
Chcemy dawać dodatkowe usługi, tak? Czyli rozwijać po prostu panele zarządcy, chcemy rozwijać panele emisji reklam, tak? Bo na razie są bardzo podstawowe i tym podobne rzeczy. One po prostu chcemy bardziej go targetować, ale najważniejsze w rozwoju na dziś to jest jednak pozyskiwanie użytkowników. I od września, właściwie od tej bety, kiedy zrobiliśmy tak prawdziwie pierwszy coming out, chcemy ostro po prostu skupić się na użytkownikach.
Nagrywamy tę rozmowę jeszcze przed ogłoszeniem wyniku, więc nie wiemy jeszcze, czy wygraliście.
Ale powinniście wiedzieć, na co głosować.
<laughs> Dzięki za rozmowę, wracam dalej.
Dzięki, Maciek.